Cześć, witajcie w dzisiejszej recenzji maszynki do mielenia mięsa firmy Edenberg. Jest to maszynka rozmiar numer 8. No i od razu Wam powiem, że <laughs> to urządzenie nie można nazwać maszynką do mielenia mięsa. Ja ją sobie już rozpakowałem i zobaczcie, maszynka wygląda, maszynka, odlew wygląda, czekajcie, bo mi tam psy ujadają, muszę zamknąć okno. Dobra, już jestem. Maszynka wygląda jak odlew żelaza, jak niechlujny odlew żelaza. Zobaczcie, powierzchnia jest okropnie chropowata, okropnie ostra. Gwint to nie jest gwint, to jest odlew w kształcie gwintu. To nie przypomina nawet gwintu, to te rowki tutaj, które są, ja wam teraz zoomuję. Te rowki w każdej chwili przy mocniejszym dokręceniu mogą się wyłamać. Kupiłem sobie tą maszynkę, bo maszynka jest mi potrzebna do kręcenia różnych odcinków na drugim kanale, ale ta maszynka się nawet do takich odcinków, ja nie będę mielić mięsa, tylko będę inne rzeczy mielił, no to ta maszynka nawet do takiego mielenia się nie nadaje. I tej maszynki nie odsyłam z powodu tego, że mi nie pasuje jej wygląd, tylko odsyłam z powodu tego, że jest uszkodzone ostrze w tej maszynce. Jak możecie zauważyć, tam jest tulejka pod wałek. Zobaczmy sobie teraz może, jak ta maszynka dokładniej wygląda, czyli to, co wady tej maszynki. No to pierwsza wada to jest jej okropna porowatość. Wszędzie są zadry, ostre takie wystające grudki. Druga wada to jest bardzo słabej jakości gwint. Trzecia wada, no to jest niechlujstwo wykonania. Zobaczcie, jak tutaj brakuje kawałka materiału. Nawet tutaj widzicie. Tu brakuje, tu brakuje kawałka odlewu. To już trzy wady. Zaraz przejdziemy dalej sobie. Zobaczymy inne części. W zestawie macie, nie wiem, czy tu jest coś, o jest. W zestawie macie tak. Tulejki do nadziewania kiełbasy. Ja jeszcze się nie przyglądałem dokładnie wszystkim akcesoriom, tylko zobaczyłem, że nożyk jest pęknięty i od razu, no i zobaczyłem też, jak ta maszynka wygląda i od razu out. Dobra, rozpakujemy sobie, ja już to wcześniej otworzyłem, rozpakowałem i złożymy sobie ją na filmie. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda.
Rączka. Rączka jest tak samo strasznie, strasznie badziewna. Mocowanie zrobione na prasie, sprasowane. Materiał, odlew. No tutaj jest gładsza powierzchnia niż na maszynce. Ale też odlew badziewny. Lecimy dalej. Ślimak. Trzpień tego ślimaka tutaj możemy zobaczyć, że jest wkręcony. To nie jest całość odlewana, tylko to jest część wkręcona. Sam ślimak, tak samo odlew badziewny, ostre krawędzie. Tutaj jest bardzo słabej jakości gwint. Jak dokręcimy korek, dokręcimy z tej strony korek, to się nam po kilku razach wyrwie. I teraz najlepsza część tego. Zobaczcie, tutaj praktycznie, zaraz wam pokażę, w tym miejscu. Tutaj praktycznie jest minimalny gwint na tym pokrętle. Pokrętło gładkie, gwint okropny. Lecimy dalej. Nadziewarki do kiełbas. Plastikowe. Nie wiem, czy można coś o tym mówić. Plastik jak plastik. Lecimy dalej. Sitko, które było zamontowane w maszynce. Naostrzone, ale jest pozostawiony grat po ostrzeniu. Pozostałości metalu są materiału zostawione. Jak możecie, nie wiem, czy zobaczycie coś. Czekajcie, wezmę wam białą powierzchnię, dam. O, widzicie? Zostawione są kawałki materiału po ostrzeniu. To wszystko pójdzie do mięsa, jak będziecie kręcić. Ale o za takie coś to bez kitu chyba producent o za takie coś bez kitu jest za sprzedaż takiego sprzętu, to oni by, jakby coś się stało, to by ponieśli konsekwencje z tego tytułu, że pozostawili takie opiłki metalu. Lecimy dalej. Pozostałe sitka sprawdzimy. Też ta maszynka mi dopiero dzisiaj przyszła. Ja ją tylko rozpakowałem i mówię, o kurde, jaki badziew.
Tłuste w oleju sitko. Opiłki metalu tak samo są. Zobaczcie. O, tu jest jeden opiłek, czekajcie, żeby wam pokazać. Na środku tutaj, o, tu jest opiłek jeden. O, widzicie, jest opiłek metalu. Wszędzie opiłki metalu są. To też tłuste. O, tu jest opiłek metalu, zobaczcie. Nie wiem, czy zobaczycie. O, tu jest opiłek. O, jest, o, widzicie? Lecimy dalej. Nadziwarka do kiełbasy. Pokrętło do montażu rączki. Do montażu rączki. W pokrętłach jedynie nie podoba mi się ta podkładka, bo ta podkładka to jest, no żeby was nie skłamać, może nie wiem, 0,3 mm i ta podkładka się za którymś tam razem wygnie. Gwint. Tu jest już wykonane ze stali, nie wiem, może w twardości 5,8, coś takiego, tak na oko widać, że to jest taka stal. Klasa twardości. Lecimy dalej i nieszczęsny nożyk. Zaraz coś muszę jeszcze sprawdzić. Przylega, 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 przylega. Zobaczcie, jak naostrzony jest ten nożyk. Na białym tle to zobaczycie. Tylko ostrość mi złapie kamerka. O, jest, dobra. Nóż ma dołki w ostrzu. A w tym miejscu przyszedł do mnie nóż pęknięty. Zobaczcie, tu jest jakby taki skaza odlewnicza, bo tutaj było ostrzone, to widać, że jest pociągnięte kamieniem do ostrzenia za głęboko, bo jakaś była skaza odlewnicza i w tym miejscu jest nożyk pęknięty. Dobra, to już w pudełku nie ma nic. Na szybko złożymy sobie tą maszynkę, zobaczymy, jak to wygląda. Więc tak, montujemy najpierw. A i zobaczcie, jak będziecie mielić taką maszynką mięso, czy nie wiem, czy wam się uda zmielić, to przez te wszystkie ostre krawędzi, które są w środku, te co wystają takie grudki, takie ostre, To to mięso, te włókna mięsne, to będą przecież zostawały tutaj w środku, bo będą tak się zaczepiały i to będzie tak się ciągnęło i zostawało w środku. Po mojemu, po chłopskiemu myśleniu, na chłopski rozum, to przecież to powinno być wszystko gładkie, takie, żeby to mięso tak wychodziło bez żadnego oporu stąd. No i dobra, montujemy to. Zakręcimy sobie od razu. Czekajcie, w tą stronę, bo ja jednocześnie patrzę w kamerę, jednocześnie <laughs> maszynkę składam. O, i tutaj chodzi mi o ten badziewny gwint. Jak sobie wkręcicie, to jest to pokrętło? To chyba to, bo innego nie ma. Jak wkręcicie sobie to pokrętło kilkukrotnie, to jeszcze się kręci. A, bo to do końca musi dojść, tak? O, to jeszcze. O, dobra, zakręciłem już. I o to mi chodzi, że jak będziecie dokręcać tutaj kilka razy pod rząd, wiadomo, bo używacie maszynki sobie do mielenia mięsa, to ileś tam razy używacie i za którymś razem może ten gwint się zerwać. Zakładamy teraz nasz połamany nożyk, pęknięty nożyk. Zakładamy jakieś sitko, to na przykład. O, i dokręcamy sobie maszynkę. I maszynka wygląda w ten sposób. Firma Edenberg numer 8. A, jeszcze jest dołączone, bo zapomniałem, bo dziś to obok leży, bo to nie było w ogóle w woreczku. Jest taka podstawka, jest taki plastik zabezpieczający. Nakładacie sobie ten plastik tutaj na maszynkę i jak przykręcacie do stołu, to to jest takie zabezpieczenie blatu przed uszkodzeniem. Maszynka wygląda tak oto w ten sposób. I teraz tak, co ja Wam mogę powiedzieć, jeżeli zechcecie wydać swoje 70 zł na tę maszynkę, to tak, jeżeli dokręcicie sobie mocniej pokrętło tutaj, już gwint trzeszczy, <laughs> to nie będziecie mogli ruszyć rączką. Widzicie? Ciężko, ta rączka się bardzo ciężko obraca. Musi to pokrętło być poluzowane. O, poluzowane musi być, żeby ta rączka się obracała. Co do spasowania elementów, To jest tragedia, bo to ma wszystko okropny luz. Słyszycie, jaki to ma luz? Okropny luz. Okropny luz. Tu jest taka tulejka plastikowa, która ma niwelować tarcie i niwelować ten luz, ale to nic nie daje. Wszystko lata. Ta dolna podkładka, która mocuje nam maszynkę do blatu, tak samo jest wprasowana w tą śrubę i to też jakiegoś zbytnio trwałego połączenia nie pokazuje nam. To jest rozprasowana ta śruba, trzpień śruby, który się tak samo obrobi, bo jak sami możecie zobaczyć, jest tutaj bardzo duża przestrzeń i wystarczy, że tylko nam się kawałek metalu wykruszy i podkładka wyleci. Taka jest moja opinia na temat tej maszynki Edenberg. Jeżeli miałbym wydać 70 zł na maszynkę i kupić tą maszynkę nową, to wolałbym 70 zł wydać na maszynkę używaną innej, lepszej firmy. Nie polecam, nie polecam i jeszcze raz nie polecam tej maszynki. To jest naprawdę kiepski produkt. Naprawdę kiepski, jak o, jeszcze tutaj też brakuje materiału. Mega kiepski produkt. Także z mojej strony to wszystko. Wpadajcie na kanał, bo będą pojawiały się inne odcinki. Trzymajcie się. Cześć.